Dziś dostałem paczkę z butami, które kupiłem na Allegro w opcji kup teraz. Sprzedający napisał, że buty są w stanie dobrym i są używane sporadycznie. Najpierw obejrzałem buta prawego. No, ten prawy wyglądał w miarę, w miarę sympatycznie, ale oględziny podeszwy buta lewego no w ogóle wskazują na to, że one po pierwsze były gdzieś mocno, mocno zamoczone i suszone w warunkach przedziwnych. Podeszwa przydarta dramatycznie, przypalona, wydarta, ale najciekawsze jest to, że sprzedający no, próbował być tutaj Adamem Słodowym, bo te buty mu się rozpadły, a on je chciał sobie skleić. A jak mu się nie udało, to wystawił je na Allegro. I uwaga. Wow! No niestety, to są buty w stanie dobrym. Ja mam cichą nadzieję, że sprzedający chodzi również w dobrych butach, biorąc pod uwagę, że aura no póki co jest przyjazna dla nas, to nie będą mu marzły zbytnio nóżki. Ten film wystawiam, żeby przestrzec przed takimi sprzedającymi. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję.